Siemano, z tej strony Komin i witam was już w dwudziestym siódmym odcinku naszej serii Zagrajmy w Subnautica Below Zero. W poprzednim odcinku uleczyliśmy naszego tutaj wielkiego potwora. No i skończyliśmy tam w praunie na lądzie, więc ja się tutaj wróciłem do naszego Seatrucka. Odłożyłem wszystkie rzeczy i będzie to już trzeci odcinek z eksplorowania lądu. No długo nam to zajmuje. Tak, przygotowałem wszystkie potrzebne materiały, ten płyn hydrauliczny do tego, do, do mostu, pingwina, jakieś jedzenie, radiolatarnię, gdyby, gdyby trzeba było coś tam jeszcze przy okazji z-, zaznaczyć, więc już tutaj wychodzę z naszego Seatrucka. Ile meduz się tu zebrało, co jest? Sporo. Ale dobra, pran jest oczyszczony, oczyszczałem schowek, więc możemy tutaj eksplorować dalej. Dwadzieścia siedem procent baterii, więc ja bym jeszcze przy okazji... Nie wiem, czy te me-, meduzy mnie biją, chyba nie, więc dobrze. Ale jeszcze przy okazji hmm, wejść do Seatrucka, wziął dodatkowe ogniwo energetyczne. Tylko czy, gdzie ja mam takie? Tu nie ma. Tu jest, o. Wziąłbym i wymienił, żeby nam nagle nie zabrakło energii, bo będzie trochę słabo. Dobra. Hmm, czy ja go mogę tutaj jakoś... Gdzie jest puste? Nie tak. Nie, to jest to, co ma. To chwila, prze-, prze-, przejdę sobie może nim tylko na ląd. I gdzie będzie mi prościej to wymienić. Tutaj, powiedzmy. Okej. Jak tu jest dwadzieścia siedem procent, a tutaj? Też dwadzieścia siedem? No dwadzieścia siedem. Aha. Dobra, nieważne. To zrobimy tak. Myślałem, że tylko jedno się wyładowało, a to jednak tak pomiędzy się wyładowują, ale dobra, to trudno. Lecimy tutaj i na drugą część. Zobaczymy, czy ten most się w ogóle uruchomi, ale powinien, powinien, myślę. Pamiętam, że tu brakowało właśnie tego jednego płynu. Tylko sobie umieśćmy. I wydłużmy most. O! Dobra, szybkie to było, nie powiem, że nie. Więc wlatujemy sobie tam. Tam jest artefakt architektów, tam byliśmy już. Nawet. Dobra. Jest jakaś skrzyneczka już pierwsza. Flara. To nic ciekawego z tą flarą. I dobra, teraz weźmy tak.
Investigating. But be careful.
Of what?
I recall ravenous creatures tunneling beneath the ice.
Ok, czyli North East trzeba się udać, ale tam tutaj yy, podpowiada architekt, że jest jakieś stworzenie, które drąży pod skorupą lodu i to mnie bardzo zaniepokoiło, bo jak tak byłem pozytywnie nastawiony i tak bez żadnego jakiegoś strachu tu przychodzić, to teraz jestem, trochę się teraz już obawiam, co tu nas może spotkać. No, na razie jest jeszcze spokojnie. Tu widzę jakieś pierwsze miejsce. P D A. Tunele. Okay, chciałbym się tutaj udać, bo tu może być coś ciekawego. Kolejne P D A, baterie grzmotu. No kurczę, nie, nie zeskanowałem jej. Kostka odżywcza i tu coś jest. Grzmot. Co to jest? Proste urządzenie wysyłające w ziemię potężne impulsy dźwiękowe.
New blueprint synthesized.
Przeszkadzać potencjalnym napastnikom. Czyli to jest chyba specjalnie do tej, do tego stworzenia przystosowane. Ale zejdźmy tutaj i zobaczmy, co tutaj będzie. A, tylko tytan. Dobra. To nic ciekawego tak, tak naprawdę. Nie no, oby... Nie no, noc się robi. Jezu, chcę tu wejść do góry. Najgorzej, że się robi noc. Bo będzie ciężej eks- eksplorować tutaj to. Ale my się kierujemy w ogóle w inną stronę tego. Okej. North East. Tam mówił nam architekt Alan. Ale to są jakieś wielkie te takie spajki. Czy tu coś będzie? O, jest coś z architektem. Ale to chyba tylko jakiś kabel, pozostałość. Dobra, udajmy się teraz tutaj. Okej, kolejna przez... Bo... Nie wiem, czy wy też to słyszeliście, ale raczej tak. Że coś tutaj jednak jest. Ja bym się udał tutaj wyżej. Tym praunem wskoczył. No jakaś skrzyneczka.
Okej, apteczka. Chciałbym w tym odcinku już zakończyć tutaj eksplo- eksplorację tego całego lądu, bo już długo tutaj spędzamy czasu. Co się działo? Co to jest? Nie widziałem tego, bo się od razu... Dobra. Robi się ciekawe, widzowie. Niedobrze. Okej, tu jest ta lampa, tu jest dalej to światło, więc ja bym, ja bym za nim poszedł. Ale jest jeszcze ciemno, najgorzej, bo jak mi to wyskoczy na, na łeb, to będzie nie za ciekawie. Ale tu jest dla pęglina, więc ja bym go sobie wyrzucił. To dał na piątkę. I zobaczył, co będzie w tej jaskini tutaj.
Ready for my assignment.
Dobra, widzę kostkę jonową. To fajnie. Kostka jonowa się zawsze przyda do robienia baterii czy innego typu takich rzeczy. Dobra, więcej kwarcu i to chyba tylko kostki jonowe, jonowe po prostu były w tej jaskini. No tak, dobra. Wychodźmy sobie, wyjedźmy tak naprawdę. Nawet daleko ma odległość, to bo tam było chyba trzydzieści metrów od tego naszego pilota. Więc nawet daleko, na daleki zasięg to ma.
Until next mission.
Dobra, dawaj. Altera kumpel. Okej. Spakuj go. I do prauna. I lecimy dalej. Dobra, więcej tych takich tych spajków. I teraz North East, tam North East. Teraz Stalker. Dobra, Stalkerów się nie boję, bo mam prauna. To żaden problem. Ale bardziej boję się tego wielkiego czegoś. Dobra, czy ja tam mogę wskoczyć jakoś? Chciałbym bardzo. Chwila. Niech mi prawn odpocznie i teraz cyk. No dawaj, dawaj, dawaj. Chyba się nie uda niestety, ale jeszcze spróbuję. Weź, wywalaj. Chyba się nie uda niestety. Dobra, tak, tak się do mnie skrada. Nie boję się ciebie. Dobra. To musimy jakoś inaczej podejść. Trzymam się ciągle ściany, żeby jakieś nowe przejścia odkrywać. O właśnie. O tym mówię. Dobra. Czy tylko ja, czy ja się tu zmieszczę praunem, proszę. Jest. Dobra. To mnie cieszy.
Dobra, gdzie my wyszliśmy? A myśmy wyszli chyba, my, myśmy... Wow, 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 co się dzieje? Jo! Co to mi... Ale mi to na łeb wyskoczyło. Jeszcze jest! Drugi raz. czterdzieści osiem procent tylko mam prauna. Naprawiam, naprawiam, naprawiam. Nie to. Całego prauna mi prawie zepsuło. Jo! Dobra. To trzeba szybko uciekać, jak to słyszę. No, to fajnie. Oby mi starczyło baterii tylko w narzędziu naprawczym, żeby mi się nie wyczerpało w trakcie eksploracji. Ale dobra, za światełkiem, za światełkiem. Tu jest coś na dół.
Architect data patterns are so strong here. There is almost certainly vital information pertaining to my body nearby.
Dobra. On coś mówi, że są jakieś silne te wzory energetyczne. Więc jesteśmy blisko, mi się wydaje. No zostaw mnie, ile możesz atakować? Ja się boję go. Niby jestem blisko, tylko jest ciemno i nic nie widzę. Dobra, no. Okej, oby się jasno zrobiło. Bateria. Kostka. Dobra. Tam jest jakieś kolejne. North East, North East. Tam niby.
Welcome aboard, Captain.
Dobra. Lecimy szybko. Cyk. Ale on mówi, że niby tu jakieś silne wzorce energetyczne. Więcej tych światełek tu jest. Chyba w dobre miejsce trafiłem, ale takie bardzo otwarte, chyba specjalnie dlatego właśnie. Co to jest za zwierzęcie? O, North East, tu jest jakaś dziura. Tam jakiś kabel biegnie na dół. Nie, dobra. Okej, tu jakiś kabel biegnie. Za tym kablem, za tym kablem. O, jesteśmy. Chyba znalazłem to, co chciałem znaleźć. Tak? Jest kolejny, dobra. Mamy to, mamy to wreszcie, widzowie. Duży szmaragd. Okej. Obejdźmy to dookoła. Może coś tu będzie ciekawego. Na pewno coś będzie ciekawego.
Kostka. Tego nie mogę zeskanować, ale mamy wreszcie coś. Jest część architekta. Mamy drugą już. Tkanka.
Ah, that is a rough way to go.
Yes, I would not enjoy being crushed while mining iron cube components.
The cold preserved the body well, but this isn't a big sample. Will it be enough?
Our tissues are pluripotent, derived from the D N A of various species, capable of changing form as necessary.
Ah, like stem cells. So what prevents you from, I don't know, ending up with hooves where your eyelashes should go?
That does not happen. At least not since the fourth iteration.
Okej, tu kolejne nam mamy rozmowę o tym architekcie, którego przygniotło i tam o ewolucji. Ale tutaj zauważyłem kostkę nową. I mnie bardzo cieszy, że znaleźliśmy tę kostkę nową. Bo będzie jej więcej. Więcej nie, nie zaszkodzi nigdy. Dobra. Wierć, wierć. Siedem już. Dobrze, że tu prądem w ogóle przy, przyszedłem. Okej, raczej energii starczy na powrót. Dobra, dziesięć. I to chyba koniec, co byśmy tu mogli znaleźć. Bo myślę, że specjalnie to było ten most zamknięty, żeby tylko to uchronić po prostu. Myślę. I tą tkankę architekta... O, to łóżko mi się podoba, no sobie zrobimy, myślę. Zamiast tego. Jest tkanka architekta. Tylko gdzie ja mogę stworzyć je? Gdzie je mogę stworzyć, tego jeszcze nie wiem. I nam jeszcze brakuje tylko organów. Ale pamiętam, że on mówił tam w tej wielkiej dziurze, jak było. Z tą wielką dziurą. Tam nam Alan podpowiadał, że tam chyba też będzie jego część ciała, więc trzeba tam się udać. Te takie wielkie mm, fioletowe takie, takie duże szmaragdy. Ale czy tu coś jeszcze będzie? Na tym wielkiej tutaj lodowym kontynencie jakiś szkielet? Czerwia lodowego, kości. Dobra, zaraz sobie sprawdzimy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tam. Wow, wow, wow.
Czy tu jest... To jest to, co nas tak atakuje. Czyli to wierci w tym lodzie. Czerw lodowy. Niebezpieczny lewiatan mający dziewięćdziesiąt pięć metrów długości. I threat level ma największy. Dobra, czyli chociaż wie, wiemy, co, co nas atakuje. W tym. Na tej tutaj powłoce lodowej wielkiej. Ale myślę, że możemy wracać do domu już. O, właśnie, właśnie. Tamten wymarł. Jest nowy. Jezu, ile razy on tak atakuje nas. Wracam się, wracam się tutaj do tego. Do wyjścia. Do naszego Seatraka się... No fajnie, fajnie. On tak za nami ciągle tak próbuje nas złapać. Okej, tam jest przeżuwacz. Okej. Tu myśmy chyba tędy szli, mi się wydaje. Tak. I on tutaj... O! No i po stalkerze. I chyba tędy żeśmy szli. O, tu są te kabelki. Tu jest znowu to. I myśmy przyszli stamtąd. Mi się ja wydaje. Jaki labirynt. Prawdopodobnie tędy. Jak będzie ta, jak będzie ta, ta wiertnica, to już będę wiedzieć, gdzie na pewno jesteśmy. Ale już blisko. Tak, tu? Jest, dobra, jest wyjście. Elegancko. No i tu już chyba nie wracamy, bo tam chyba nic więcej nie będzie. Odkryliśmy to, co mieliśmy odkryć na lądzie. Nie, nie wiem, czy tu jeszcze w ogóle wrócimy na ląd. Ale dobra. Hmm, teraz się przyczepić do naszego Seatraka. O, połączenie.
You have found two of the three components required for the construction of my corporeal form. This is as close as I have come to autonomy in a long time.
You have such a way with words.
Is that sarcasm?
It was. You're learning.
Hopefully, I will not have time to complete my study.
<laughs> I was wondering, if you can transfer bodies, why was it important to find a cure when you were infected? Couldn't you just make a new body?
As you can see in the components you have scanned thus far, the forms we require combine biological and mechanical parts. The tissues you have scanned were developed from the D N A of twenty-seven separate alien species.
twenty-seven? That seems greedy. And wouldn't that mean that anything that infects a body you've manufactured can potentially learn how to infect all those other species?
Yes, that is why a cure was imperative.
Okej. Dobra, ale chcę jeszcze wy nie wypuść. Nie mogę do schowka mieć dostępu, chyba nie. Chciałbym ze schowka zabrać te kostki jonowe z Brauna. Schować je tutaj do magazynu specjalnego. Tu jest wolne miejsce. Dobra. Tu nie ma. Tu jest wolne miejsce. I chyba wracamy do domu.
Seek fluid intake.
Do naszej bazy. Dobra, tutaj się woda. Łypacze dwa sobie weźmiemy. Dobra.
Vital signs stabilizing.
I myślę, że możemy wracać. I przy okazji jeszcze może zbadamy te lodowce, któreśmy tu badali, gdy przypływaliśmy. Tak na prawo tutaj. Bo je tak jeszcze nie, niedokładnie zbadaliśmy. Tu jest dosyć głęboko. I, po, I tam potem do bazy byśmy popłynęli, ale chyba w tych lodowcach nic nie było. Na nich znaczy. Właśnie tu one są. Raczej. Byśmy tak je z grubsza obejrzeli, ale nic tam mniej więcej nie było. Więc ja bym był skłonny do bazy wracać już. Raczej. Bo to są takie jedynie co takie dziury w nich. Chyba nic więcej nie ma. I nam tak, tak naprawdę zostało nam tylko do zbadania jeszcze tamta jaskinia z tymi fioletowymi klejnotami, szmaragdami. I to byłoby chyba tyle z tych wszystkich miejsc, bo lilię wodne zbadaliśmy tam. Tam na dole też, ląd też, tutaj też. Tamten ląd tak samo. Wszystko mam już zbadane raczej. Zostało nam tylko jeszcze jedno miejsce.
Więc chyba zbliżamy się do końca. Tak mi się wydaje. Ale tu sobie od-, odstaję prauna tylko. Cyk. Wypuszczę go.
Welcome aboard, Captain.
Wstawię, żeby się naładował. I myślę, że stworzę dla niego baterie, baterie jonowe. Bo on się dosyć szy-, szybko władowywuje. Dobra. Opróżnimy sobie tylko schowki. I myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Dobra. Tutaj wykręcić tylko. No dawaj, dawaj. Jest już, czeka, czekają na nas już te, te ram, ram, ramiona. Okej. Dobra. Wszystko gotowe chyba. I to łóżko chciałem zmienić jeszcze może. Tak dla urozmaicenia naszej tutaj bazy. Bo to nowe mi się bardzo podoba. O, te. Łóżko Parwana. Z Ghost Lewiatanem. Nie no, ładne, ładne. Tu jest w ogóle dużo ładnych. I chyba będziemy musieli sobie ule-, ulepszyć naszą bazę, bo myśmy tutaj kilka nowych rzeczy pozdobywali. Od momentu, kiedyśmy ją skończyli tworzyć. Więc co, ja się z wami żegnam w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. No i co, widzimy się w przyszłości. Cześć!